Cześć kochani, to Gruba Ryba. No, jak zwykle e, ja śmigam dzisiaj na kolanach i tutaj metkuję towar. A w międzyczasie tradycyjnie, słuchajcie, podmiany i, e, i obrobienie zbiorników. E, dzisiaj z Foką żeśmy troszeczkę tutaj poprako- pro, popracowali. U zeber oczywiście nic się nie dzieje. U trzysta trzydzieści trójek selektów zaczyna się tutaj mocno dziać, ponieważ tak jak widzicie, samiec tutaj pięknie zaczyna wachlować. E, dzisiaj już dwa razy widzieliśmy tutaj, jak, e, jak e, samice wchodziły do samca, więc myślę, że cokolwiek będzie e, z tego, z te, z te, z tego faktu. E, I że pojawi się nam tutaj ikra. Natomiast na bank ikrę to już mamy tutaj. A na boku e, widać e, maluszka, który się wylęgł. Widzicie, o proszę bardzo. A reszta tutaj jest pod samcem i to jest tego nawalone na bogato i po pańsku. E, dolewam tutaj wody, to jest sto osiemdziesiątka trójka, która siedzi sobie właśnie na e, jajach. I e, powiem szczerze, że mam nadzieję, że coś z tego mm, fajnego wyjdzie. E, I mam nadzieję, że coś z tego fajnego wyjdzie. E, ko-, kojec już jest przyszykowany, więc e, mówię, za, za momencik będę to wszystko e, odławiał e, i przerzucał do kojca. Napowietrzanie oczywiście wrzucę do środka. E, poprawię tylko filtr, żeby więcej powietrza dawał, bo widać, że samiec mocno wachluje, co sprawia, że widać, że jest mało tlenu w wodzie. A cóż, ja dalej, dalej biorę się do roboty i mam nadzieję, że jutro pokaże mi się tutaj jakaś jeszcze fajna ikra. Mówię, ten sezon, pora ta deszczowa już się ostro zaczęła, te mocne spadki ciśnienia, e, nawet ja odczuwam, bo czasami mnie strasznie głowa boli, chociaż nigdy mnie nie bolała, ale no niestety, e, jak to mówią, starzeję się, więc wszystko, wszystko pewnie z czasem się pokaże. Słuchajcie, biorę się za robotę, biorę się za przerzucanie groty, będę to musiał zrobić delikatnie, żeby tego małego też do groty, do, do tego kojca włożyć i żeby mi nie uciekł. I cóż, do następnego. Gruba Ryba Lublin.